Witam Was w Wesołej Zagródce. Przestało padać. Padało dzisiaj, no ale już fajnie się zrobiło. Kury wyszły, nawet nie mokre. Jak biała. Nawet nie są mokre. Chcę zobaczyć do Rózi. A, chyba zapnęły. Kurki tam weszły. Te małe kogutki właśnie chciałem pokazać jeszcze raz, jakby ktoś może jednak chciał te kogutki. To zapraszam. Napiszcie. Tylko nie wysyłam. Nie wysyłam nic, bo w sumie to nigdy, nigdy, nigdy nic nie wysyłałem tak w paczkach, a moim zdaniem to kury w paczkach to tak jakoś dziwnie dla mnie. Wiem, że wysyłają wszyscy, ale... Co Bolek? Ale masz klatę. No, namawiam wszystkim do hodowania kur. No nie trzeba dużo. Wystarczy kupić budę na Allegro do psa. Tylko taką dużą. No ta akurat jak była nowa, no to kosztowała sześćset złotych. No ja ją kupiłem za trzysta, bo dużo jest takich bud, co są niepotrzebne. Ludzie mają, chcą sprzedać, trzeba poszukać na O L X-ie. No tą kupiłem za trzysta złotych. Pomalowałem, odnowiłem, bo trochę była połamana, już to kiedyś mówiłem. I no mówię, na pięć kurek spokojnie. Ocieplona jest. Drzwiczki dorobiłem na lato. Takie, o, tu, żeby się im ładnie, fajnie otwierało. Żeby miały chłodno w nocy, a na zimę to mają takie z takim haczykiem. Już kiedyś mówiłem, pokazywałem tam w którymś odcinku. O, jest Rozia. Jak tam Rozia? Jak tam zdrówko dzisiaj, co? Jak tam zdrówko dzisiaj mamy? Się tak spokojnie jest na ogródku. Można sobie to popatrzeć, bo tam w jednym odcinku mówię o księżycu, że tu wygląda jak na księżycu. No, no nie musiałem płacić teraz kasy i wylatywać w ogóle z domu. No, wyszłem na ogródek i o, jestem na księżycu. <laughs> Będziemy. Kaczuchy sobie siedzą. O, wyszła, bo chciałem tam zamknąć tym kaczkom, żeby one tam nie wchodziły. Rano zapomniałem. Nie ma. Nie ma nikogo, to się nauczą wchodzić i ja nie chcę, żeby wchodziły. Zobaczymy tam na jajka. Nie zbieram, wczoraj było dziesięć, tak mniej, bo zawsze piętnaście, dwanaście, ale było nawet osiemnaście jeden dzień. Razem z, z tym kaczem. Pięknie. O, jest biała, tylko ta oszarpana. No już pomału się. Tu są już jajeczka pomału, ale zostawimy, wyciągamy. Niech są sobie to. Ale nacioprały te kaczki, zobaczcie. Wody tyle jeszcze.
No ale tu jest sucho, tu jest ważne. Tu właściwie to tu kiedyś zrobię ten do kaczek, tylko muszę kupić materiał. I, i kupię. No, pozdrawiam wszystkich, ci co mnie oglądają. Tu o, macham tu. Tu. <laughs> No to na razie. No to cześć.